Ok, a więc witam Was na pierwszym odcinku na tym kanale. I w dzisiejszym odcinku, tak jak widzicie po tytule, zaprezentuję Wam, jak przygotować mniej więcej taką skrytkę. Więc zapraszam do oglądania. Ok, a więc pierwszą rzeczą, którą potrzebujecie oczywiście do zrobienia skrytki, jest sama skrytka. Takie skrytki, jakie mam tutaj, albo na przykład, już Wam pokażę tutaj, na przykład takie. Yy, możecie kupić na różnej stronie. Na przykład teraz wam się wyświetli taka jedna strona. Yy, ja właśnie kupuję z tej strony, są tam dobre ceny, polecam. Yy, no i właśnie taką skrytkę oto dostałem dzisiaj w gratisie. Yy, Nazyw- ona ma na, na imię w sumie Petka, tak ją się nazywa. I na przykład chcecie zrobić taką petkę. I pierwszą rzecz, którą będziecie potrzebować do zrobienia tej skrytki, jest oczywiście logbook. Ten logbook też jest oczywiście z tej strony. Yy, oczywiście nie jest taki duży, bo tutaj go można wyciąć po tej linii. I to jest też ważna część do zrobienia skrytki. Logbook. Bez logbooka nie ma skrytki. I ja zawsze do mojej skrytki wsadzam yy, woreczek strunowy na logbooka, żeby się nie zmoczył w razie jakiejś ulewy. I właśnie tutaj przygotowałem taką skrytkę, już wam ją pokażę. Ok, więc tak wygląda przygotowana przeze mnie skrytka. Jak możecie zobaczyć, jest petka i w środku jest, tutaj jest logbook, w tym oto woreczku strunowym. I gdy mamy założoną taką skrytkę, to wchodzimy na stronę geocaching kropka com. Ok, i, okay, i gdy jesteście już na stronie geocaching kropka com, klikacie sobie zakładkę Hide Geocache na początku. I robimy to po to, żebyście mogli sprawdzić, w jakim miejscu możecie schować waszą skrytkę. Klikamy Hide Cache. Tutaj nieważne, Continue Anyway. I teraz jest najważniejsze. Yy, macie swoje miasto, tu jest akurat moje. I tutaj, gdzie są te czerwone, tak jakby te kółeczka, to w tych miejscach nie możecie założyć skrytki. A tam, gdzie nie ma, to możecie. No i musicie sobie najpierw właśnie popatrzeć przed założeniem skrytki. Na przykład dajmy sobie na to, że ja chcę założyć skrytkę, uznajmy, no tutaj było te przedszkole jakieś. To widzę, że przedszkole nie jest w czerwonym kółku, więc mogę tutaj śmiało założyć tą skrytkę. No to w takim razie chodźmy teraz na zewnątrz i załóżmy moją przygotowaną skrytkę. Ok, słuchajcie, więc jestem już mniej więcej w miejscu ukrycia swojej skrytki. Skrytka gotowa i będę ją chować gdzieś tutaj mniej więcej. Nie będę wam zdradzał, gdzie jest, żeby wam też nie psuć zabawy, ale schowam ją gdzieś tutaj przy tym słupie. Więc widzimy się już za chwilę. Ok, więc mój cache został już schowany i teraz pokażę wam, jak w najlepszy sposób zapisać jego koordynaty.
Ok, a więc do koordynatów polecam Wam aplikację C dwukropek geo. Wchodzimy sobie w nią. I tak, klikamy te trzy kropeczki w prawym górnym rogu. Idź do i dodaj punkt, dodaj bieżącą lokalizację. Zapamiętajmy swój znacznik. Mój znacznik to jest dwadzieścia trzy i od razu mamy miejsce, w którym jesteśmy. I teraz wracam do domu i zakładamy skrytkę. Ok, i teraz jak już schowaliśmy naszą skrytkę, ja ją schowam akurat pod, pod, pod bogówką, to znowu wchodzimy na stronę geocaching kropka com, klikamy Continue i teraz tak, wybieramy naszą skrytkę. My zrobiliśmy skrytkę normalną, więc damy Traditional Geocache, Multicache, Mystery Cache, Earth Cache i te inne to Wam pokażę w następnych odcinkach może. Ale my na razie klikamy Traditional Cache. I teraz tak, z tej aplikacji, co zrobiliśmy sobie kordy, wpisujemy je dokładnie tak samo. Tylko oprócz tego, że musimy, widzowie, już czekajcie chwileczkę. Yy, tam właśnie na tej aplikacji C C dwukropek geo mamy przecinki, a tutaj trzeba zostawiać kropki i przepisujemy sobie N czterdzieści dziewięć szesnaście przecinek osiem dziewięć zero, dobra, E zero dziewiętnaście, a nie, przepraszam, nie przecinek, tylko kropka. Mówiłem, że były kropki, ja nie postawiałem kropki. pięćdziesiąt osiem kropka dwa cztery pięć. I teraz najważniejsze, sprawdźcie sobie za każdym razem dokładnie, czy na pewno dobrze przepisaliście, bo nawet najmniejszy błąd może spowodować, że geocacher skrytki nie znajdzie. Gdy tak macie, klikacie Confirm i cyk. Moje miejsce się zgadza elegancko w sumie. Chyba jestem wręcz przekonany, że jest wszystko dobrze, tak jak chciałem, że nie ma żadnych błędów na pewno. Jeszcze sobie zawsze można się upewnić. I klikamy Confirm Coordinates. Czekamy sobie. I dajemy Continue. I ładuje nas na kolejną stronę, gdzie tym razem będziemy musieli dać waypointy. Ale to jest opcjonalne, ja tego nigdy nie robię, więc dajcie po prostu Continue. I teraz tak. Tutaj już macie to, jak będzie wyglądać wasza skrytka. Moja skrytka będzie się nazywać Interesujące Zakopane, bo to jest moja seria skrytek w Zakopanym. I to jest chyba hashtag cztery, bo to już chyba czwarta skrytka. Yy, Andrzej Podłoga X D. I oczywiście możecie tutaj jeszcze kogoś dopisać, ko-, kogoś, kto wam pomógł, ale ja zostawię na razie siebie, bo nikt mi nie pomógł przy tej skrytce, niestety. I teraz tak, w opisie piszecie, co chcecie. Ja zaraz tutaj coś napiszę szybciutko.
I podpowiedź. No ja podpowiedź też oczywiście napiszę. Oczywiście dajcie, że przeczytaliście regulamin i musicie jeszcze wybrać tutaj województwo. Opis skrytki zaraz napiszę. Ich podpowiedź też dam, tylko nie będę wam pokazywać, żebyście na razie sobie nie zepsuli zabawy. I zaraz do Was wracam. Ok, i jak już napisaliście description, czyli opis skrytki, to teraz ustawiacie jej trudność i rozmiar. Moja skrytka jest mała, mikro to jest jeszcze mniejsze, to wam potem może kiedyś pokażę. Difficulty, no mogę dać w sumie jeden i pół może zostać, ale teren już na przykład damy dwa. I teraz tak, wybieracie atrybuty naszej skrytki, czyli takie podpowiedzi być może dla osób, które chcą znaleźć tą skrytkę. No ja na przykład dam, że mój cache nie jest dostępny dla wózków inwalidzkich. Jest polecany dzieciom, wózki dozwolone, psy mogą być, ładne widoki w pobliżu, dostęp na dwadzieścia cztery na dobę, jest płatny park, no zaparkuj i zabierz w sumie. Yy, można dać też tutaj, że rowery są dozwolone. Yy, coś jeszcze, no i tam sobie mogą się pojawiać jakieś dzikie zwierzęta, więc mogę dać właśnie, yy, no może nie to, ale na przykład, że są kleszcze, mogą się znaleźć, w razie czego damy, żeby ludzie mieli też trochę, wiecie. I to w sumie tyle. I dajemy Save and Preview. Już jesteśmy bardzo blisko skończenia robić naszej skrytki. I tutaj możemy sobie jeszcze wszystko posprawdzać, zobaczyć, czy jest wszystko dobrze. I dajemy Submit for Review. I tutaj chodzi o to, żeby wolontariuszowi geocaching, który będzie publikował waszą skrytkę, przedstawić w krótkiej notatce, jak ona wygląda i gdzie się znajduje, więc ja tutaj też coś napiszę i zaraz do was wrócę. Ok, no i ja już wszystko zrobiłem. Yy, oczywiście skrytka poszła do wolontariusza geocachingu. I teraz pytanie jest takie, czy jak szybko odpowiada taka osoba, taki właśnie wolontariusz. Nie jest to bardzo długi okres, to zależy też mm, może jak jest okres, bo na przykład w wakacje dużo ludzi zakłada skrytki przyjezdnych, więc trzeba trochę dłużej czekać na, zało- na założenie. A na przykład tak jest, wiecie, taki spokojny okres, mało skrytek się zakłada, większość ludzi pracuje, to wtedy właśnie fajnie jest też założyć skrytkę, to nawet jeszcze w tym samym dniu, kiedy ją opublikujecie, to wolontariusz wam ją potwierdzi. Tak jakby, ale teraz, kiedy jest lato, to myślę, że dwa, trzy, cztery dni maksymalnie i skrytka powinna się pojawić w grze. Więc to by było na tyle i widzimy się za tydzień w środę. Do zobaczenia.